Witam, to firma E S Trans. Dzisiaj będziemy się załadowywać na Chełm w tej oto firmie. O, tak wygląda załaduneczek przepakowywany z kontenera. Chłopaki już tam ładują. Także calutki ten kontener będzie przepakowywany na naszego tu Mercedesa i jutro o trzynastej wyjazd do Chełma. Tak to, tak to wygląda. Zobaczymy tu widok z góry. Wchodzimy. Kawał firmy. Chłopaki tam pracują. Także widoczek jest. Także pozdrawiam wszystkich. Do zobaczyska.